Cześć, mam na imię Wiktoria. Jestem studentką Uniwersytetu Rzeszowskiego na kierunku elektroradiologia. Dzisiaj pokażemy Wam, czym zajmujemy się na tym kierunku i na czym polegają nasze studia. Zapraszamy do naszych pracowni. Zapraszamy do obejrzenia naszej ekspozycji historycznej.
Studia na kierunku elektroradiologia przygotowują do świadczenia usług. Przede wszystkim do wykonywania badań z zakresu tomografii komputerowej, rezonansu magnetycznego, densytometrii kości, mammografii czy medycyny nuklearnej. Ponadto mamy ogromną wiedzę z zakresu anatomii radiologicznej, fizjologii człowieka czy ochrony radiologicznej.
Znajdujemy się w pracowni rezonansu magnetycznego. Będziemy wykonywać badanie głowy. Zapraszam. Teraz wykonamy badanie densytometrii szyjek kości udowych. Zapraszam.
Jesteśmy w pracowni RTG. Będziemy wykonywać badanie ręki. Zdjęcia w pracowni rentgenowskiej wykonujemy na fantomach antropomorficznych.
Możecie więc zapytać, dlaczego warto wybrać nasz kierunek. Pracujemy z najnowocześniejszą aparaturą radiologiczną. Zajęcia prowadzone są przez wykwalifikowaną kadrę. Realizujemy bardzo dużą ilość zajęć praktycznych, a przede wszystkim panuje miła i przyjazna atmosfera. Zapraszamy!
Serdecznie zapraszamy do wybrania naszego kierunku i mam nadzieję, że w przyszłym roku akademickim spotkamy się na Uniwersytecie Rzeszowskim. Do zobaczenia!